Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, a u nas jak widać pierwszy śnieg. Ja tutaj akurat biorę sobie kukurydzę dla naszych krówek do obory, bo mamy obrządek. Powiem Wam szczerze, bardzo fajny zapach jest. Nagrywałem Wam tydzień temu, jak pryzma była odkrywana i powiem, że naprawdę bardzo, bardzo ładny jest zapach jej. Na razie nie ma nigdzie zepsutego, co też jest zadowalające. Mam nadzieję, że ten zakiszacz będzie działał. Tym bardziej, że jak widać pryzma jest taka, jaka jest. Także co, lecimy do obory, wrzucamy naszym dziewczynom i trzeba będzie ukopać kolejną tutaj taczkę dla krów pod wiatą. Pod domem już sobie dałem, bo pod dom sobie przywożę raz na dwa dni. Pobiorę taczkę i kastry, także mam na dwa dni, także już tam te krówki sobie jedzą, a pewnie już raczej zjadły, tym bardziej, że Dancia lada moment się wycieli. Także zabieramy się, lecimy do obory. Jak widać, księżna sobie wcina. Tak, powiedz, co za podglądanie. Wcinaj sobie. O, tam stoi nawet jeszcze jałóweczka od niej. Dobra, niech ona sobie wcina, idziemy do... O, cwaniaro. Lecimy do e, Lucy. Pokażę Wam, jak u Lucy rośnie jałóweczka. O, u Lucy jałóweczka, proszę. Stoi sobie z mamą, zjada. A, bardzo fajnie wygląda w ogóle Lucy. Nie wiem, czy pamiętacie, ona jest od naszej Danci, czyli tej krowy, która ma wybite biodro, notabene, która teraz się będzie na dniach cielić. Bardzo fajny tutaj cielaczek, bardzo fajna krówka z niej urosła. O, a to od niej cielaczek. Też bardzo fajnie umaszczona jałówka. No i oczywiście królowa, tak, o, Olcia to jest Olcia. Olcia mi ostatnio trochę zmizerniała, nie wiem dlaczego. Trochę jakaś taka się mniejsza zrobiła. Nie wiem, o co chodzi, czy już mi się wydaje, czy jak. Dostają wszystkie tak na, no prawie wszystkie tyle samo. Zaraz pójdę do Sherry i powiem Wam, e, dlaczego jedna sztuka dostaje więcej z całej obory. No, jesteśmy u Sherry. Sherry dostaje kastrę i wiaderko ze względu na tego pana. Cielaczek, zobaczcie, bardzo fajnie rośnie i z racji tego, że no jest on tutaj największy w oborze, a raczej najstarszy, To e, dostaję po prostu jeszcze wiadro więcej, a e, od poniedziałku także e, księżna i e, Lucy też będą dostawały po e, wiadrze więcej, no bo to jest tak, te cielaki tak samo zjadają, o, tak jak tutaj widać ten byczek, one tak samo zjadają, no i żeby ta matka jakoś wyglądała, no to muszą dostać troszeczkę więcej tego towaru. O. Betunia nasza tak samo zjada. Mam trochę problem z wybraniem obornika. Tak. Mam problem z wybraniem obornika, ale o tym wszystkim zaraz Wam powiem, jak będę sypał pod wiatą, bo będzie trochę więcej czasu, bo teraz muszę iść ukopać e, kolejną taczkę, żeby właśnie im sypać, bo zaraz może się zrobić ciemno. Zobaczcie, pierwsza transza jest tutaj dziewczynom wysypana do żłoba, a ja tymczasem lecę do limuzynki, jej wsypię. No i tutaj postoimy chwilę sobie, pogadamy o całej naszej tutaj sytuacji w stadzie. Także lecimy. O, i księżna sobie już z limuzynką razem wcina. Tutaj one dobrze mają w takim boksie na dworzu. Nie ma aż takiej wilgoci. Bo tutaj cała ta strona, a się słucham, jest niezabudowana, także dobrze jest. To jest takie dobre chowanie. To tak samo jak u nas tam pod wiatą. Fajnie księżniutka rośnie. Sami zobaczcie. Wydaje mi się, że naprawdę dobrze to wygląda. Będzie fajny towar. A limuzynka to też, no nie oszukujmy się. Też to jest fajna krówka, fajne cielaczki e, rodzi, tym bardziej, że tak jak mówiłem już kiedyś, że e, Śnieżka to już jest e, trzecia tak naprawdę e, jałówka od e, limuzynki, którą mamy. Także co, lecimy pod wiatę, bo tam już dziewczyny pewnie czekają, żeby im podrzucić. Jesteśmy już u nas pod wiatą. Dziewczyny sobie wcinają. Tutaj akurat pod wiatą staram się zawsze zrobić tak, żeby brać wszystko to z dna, żeby ta słoma, którą tutaj widzicie, która była ścielona pod pryzmą, żeby po prostu dać krowom, żeby one sobie to zjadły. O. Pół wózka już wciamały. Tak naprawdę to yy, u nich więcej trochę wychodzi pod wiatą, bo wcześniej stało tu sześć sztuk i zawsze dajemy kastrę na yy, sztukę, nie? A tutaj przywozimy czubaty wózek, to wyjdzie trochę więcej jak po kastrze na głowę, no ale to dobrze, niech idzie, niech rosną dziewczyny. A też trochę, powiem wam szczerze, stoję pod takim Wielkim znakiem zapytania, bo nie wiem, czy nie zlikwidujemy krów, bo ostatnio jak próbowałem obornik wybierać u siebie tam pod domem, no to jak mi strzeliło coś, to kurczę, na czworaka wracałem do domu. Dobrze, że Lena kręciła się na podwórku i zamknęła boks, bo myślałem, że się zesram z bólu, brzydko mówiąc. I stoję naprawdę pod wielkim znakiem zapytania, bo jeżeli gdzieś nie postawię wiaty na krowy, no to będę musiał zlikwidować stado. Tu akurat nie jest moje podwórko, ja nie mogę za bardzo sobie tutaj teraz już działać. Także yy, nie wiem, co z tego będzie. Szkoda i żal trochę, bo to już wiadomo, że się zawsze zostawiało te sztuki, które są najlepsze. No i żal jest, no ale zdrowie jest jedno i ja też nie mogę robić tak, żeby mi po pięć sześć razy w roku dysk wypadał, no bo no było źle, było naprawdę źle. Dobrze, że Łukasz, tutaj pozdrowienia serdeczne dla niego, podziękowania, że, że tak powiem, na cito mnie wziął i, i mnie do żywych przywrócił, no ale to nie jest robota. Także zobaczymy, co będzie. Jeżeli czegoś tutaj nie wykombinuję, żeby te krowy powiedzmy jakoś razem stały pod wiatą, no to będzie słabo. No tu akurat ostatnio obornik był wybierany, no to też dojechane było tutaj trzy czwarte było wybrane, no a resztę trzeba ręcznie, no ale ja byłem świeżo poskładany, także ja nawet nie pisałem się na to, żeby, żeby to nawet zaczynać. No ale przed świętami będę musiał to jakoś wybrać, nie wiem jeszcze jak to zrobić wszystko. Taka zagwozdka teraz jest, no bo tak jak mówię, no żal, bo te, te krówki, to tak, tak jak mówię, no zostawiało się zawsze, jak jakaś któraś mi się nie podobała, czy mała była, to e, się sprzedawało. A to wszystko to, co najlepsze, najlepsze zostawiało się sobie. Mieliśmy teraz też zwiększać, bo e, byłem ugadany z kolegą, miałem od niego wziąć e, piętnaście jałówek e, takich siedmiu-ośmiomiesięcznych blonda, bo on akurat sprzedawał, też tam chciałem się z nim fajnie dogadać, bo on chciał e, moją tutaj e, samochód mój, którym ja i tak prawie nie jeżdżę, a który miałem plan sprzedać. No ale wyszło tak jak, że tak powiem, yy, wyszło. Z racji tego, że tutaj yy, no nie ma tej wiaty, no to nic, nic na razie więcej na pewno nie będę zwiększał, a nawet wręcz przeciwnie, cały czas się zastanawiam, co zrobić, czy nie będę zmuszony sprzedać, no bo obornik się sam nie wybierze. Nawet jeżeli kupiłbym teraz jakoś yy, może mini ładowarkę, to może by to jakoś poszło, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, powiem wam szczerze. Naprawdę załamałem się tym trochę.
Że, że tak jest, no ale co zrobić? Tak jak się mówi, no zdrowie jest jedno i e, nic z tym, że tak powiem, no nie zdziałam, a nie ma też nikogo takiego, e, żeby wziąć teraz e, do pracy, do samego obornika, bo nikt do obornika za bardzo nie chce przyjść. Każdy chciałby przyjść, powiedzmy, nie wiem, do nawet drzewa, żeby robić coś ciągnikiem, ale żeby obornik wybrać, to już nie bardzo. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że uda się coś wykombinować. A co będzie, to się okaże. Ja tutaj tylko wrzucę dziewczynom, bo już widzę, że tutaj Bessie sporo podjadła, trochę wysypała, ale to na końcu zbiorę. I tam Jareczek też już widzę, że wszystko wylizał, także im szybko wrzucę jeszcze. Już kiszonka podrzucona. Tak naprawdę wszystko z wózka, także zostanie mi na końcu tylko to po prostu tutaj zmieść, wrzucić im i wsypać siano kiszonki, no i oczywiście dolać wody, bo chociaż teraz jak jest tak zimniej, to już one aż tak dużo nie piją, bo w lato to wypijały po dwie, trzy wanny nawet dziennie, a jak jest tak zimno, to może wannę wypiją. Może troszeczkę więcej jak wannę. Bo zawsze jak rano się przychodzi po południu, nieraz wieczorem, to się po prostu wtedy dolewa, bo ja zawsze tak się staram robić, żeby one miały e, pełno. Poidło było. Osoby, które tutaj e, oglądają nas, to mogą pamiętać. E, było kiedyś poidło, ale oczywiście e, Olcia się z tym poidłem rozporządziła i z powrotem trzeba było wrócić do wanny. Wanna o tyle lepsza, że jest więcej, a poidło to też jak była zima, to one zamarzło i kiszka. Także, także tak to wygląda, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że coś się, mówię, uda wykombinować. Jeszcze się zastanawiałem, może gdzieś tutaj koło nas będą jakieś budynki gospodarcze do sprzedania, to też wtedy można zaadoptować i wtedy też można coś w tym temacie pomyśleć, a jeżeli nie, no to decyzja ostateczna będzie kiepska, no bo też nie po to chciałem, żeby w gospodarstwie wrócić do hodowli, żeby to sprzedawać, ale nie sądziłem, że tak szybko mi, że tak powiem, ten kręgosłup będzie się odzywał, bo tak jak w tym roku, to naprawdę to już jest przesada. Ten, tamten rok myślałem, że jest zły, ale ten to jest już totalnie, no. Jak Magda zobaczyła, jak ja na czworaka wracam do domu, to uwierzcie mi, że to nie było przyjemne. No ale co zrobić, no nic z tym za bardzo się nie zdziała. Na operację na pewno nie pójdę, bo tam też kilka osób do mnie pisało, żebym tam czy poszedł na operację, czy na coś. Nie chcę iść na żadną operację, bo mój kolega poszedł, no i może go nie boli, ale ma teraz inne też problemy, o których już tu nie chcę mówić. Yy, także kurczę, no nie, nie, nie wiem, co by musiało się stać, żebym na tę operację poszedł.
No, także tak wygląda. Tam też, mówię, rozglądałem się troszeczkę za taką ładowarką. Ja też nie chcę kupować nowej, bo też sam się zastanawiałem. Nowa jest droga, nie wiem jak to będzie. Także nie chcę inwestować przykładowo stu tysięcy złotych w mini ładowarkę. Wolałbym coś, że tak powiem, e, używanego sobie. O, widzicie, o. Szuka nie wiadomo czego i rozsypuje. Także wolałbym coś używanego sobie poszukać, zrobić. Mam jeszcze na to trochę czasu, no bo jeszcze jest przeszło miesiąc do końca roku, ale mam nadzieję, że coś, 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 coś ruszy, coś będzie, bo no żal by było to wszystko zlikwidować. Tym bardziej, że też, tak jak kiedyś Wam wspominałem, chciałem e, kupić kilka krów e, z ras zachowawczych. Zawsze o tym marzyłem, żeby coś takiego sobie kupić. I kurczę, myślałem, że na wiosnę to się uda, a tutaj w drugą stronę może się zaraz, że tak powiem, e, zadarzyć. Mam nadzieję, że e, nie wydarzy się nic takiego, żeby, żeby do tego doszło. Jeżeli chodzi o byczka, bo tam też e, wcześniej były pytania o byczka. Byczek to już dla Karola jest. No a jałówki no miały zostać dla nas, a też co będzie no przez ten ostatni czas, no to się okaże. Mówię, muszę na pewno obornik wybrać, bo już trochę go jest, także jakoś to muszę wszystko teraz ogarnąć. Pewnie się niedługo to wszystko wyklaruje. Jeżeli chodzi o tutaj pracę jakieś, no to też jeszcze trochę będziemy obornik wozić od Sebastiana, ten z wymiany, o którym w lato mówiłem. Trochę już przywiozłem sobie, to już też jest na tych działkach, że tak powiem, na pryzmie wysypany tam, gdzie po prostu ma być dane. I też było tak, że poleciałem naszą tą długą przyczepą, może aż tak dużo strasznie na nią nie weszło, ale troszeczkę weszło. Byłem sam zdziwiony, jak Sebastian kładł, że aż tyle na tą przyczepę tak naprawdę tego gnoju wejdzie. Także już to mamy wszystko na polu. No i pewnie teraz systematycznie będziemy e, przywozić, tak żeby na wiosnę można było go rozrzucić. E, to wiadomo, że to jest obornik świeży, także ja na przykład ten, co teraz przywoziłem, to ostatnio pojechałem sobie z ładowaczem i po prostu chwytakiem go troszeczkę zruszyłem, żeby się e, przepalił, bo tak to zawsze on będzie e, inny później do rozrzucenia. Bo wiadomo, no jak będzie taki kurczę słomiasty, no to e, trzeba go później będzie więcej jeździć agregatem, żeby on się tam, że tak powiem, w ziemię e, lepiej e, wszedł, żeby się przyjął, bo to wiadomo jak jest, później będzie się siać i to się będzie wszystko wyciągać, a to nie, nie o to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Także taka sytuacja u nas, troszeczkę takiego obrządku i mówię, no co będzie z bydłem, nie wiem, mam nadzieję, że uda się coś takiego pomyśleć, zrobić, żeby po prostu te bydło zostało, bo no to będzie taka naprawdę ostateczna ostateczność, ale no niestety może, może to się zdarzyć. Także trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w e, następnym vlogu.